Ten film wideo przedstawia logowanie użytkownika oraz zarządzanie uprawnieniami. Użytkownicy są głównie podzieleni na sześć typów: monitor, operator, technik, lider zespołu, inżynier P E, P Q, inżynier M E oraz administrator. W ustawieniach fabrycznych uprawnienia rosną sekwencyjnie. Administratorzy nie mają żadnych ograniczeń funkcjonalnych. Wprowadź nazwę użytkownika, monitor, hasło sześćset sześćdziesiąt sześć, wejdź do aplikacji webowej w trybie monitora. Funkcje aplikacji webowej obsługują nauczanie i programowanie robota, wyświetlanie trójwymiarowe, podgląd systemowego dziennika zdarzeń, zapytania dotyczące punktów nauczania. Następnie przechodzimy do uprawnień operatora. Najpierw wyloguj bieżącego użytkownika. Wprowadź nazwę użytkownika operator, hasło pięćset pięćdziesiąt pięć. Wejdź do aplikacji webowej. Aplikacja webowa, oprócz funkcji monitora, umożliwia edycję punktów i funkcję kliknięcia, kalibrację układów współrzędnych, ładunek N K, ustawienia poziomu kolizji, inne funkcje konfiguracyjne. Następnie przechodzimy do uprawnień technika i lidera zespołu. Najpierw wyloguj bieżącego użytkownika, wprowadź nazwę użytkownika technik, hasło czterysta czterdzieści cztery, wejdź do aplikacji webowej. Uprawnienia technika i lidera zespołu obejmują większość funkcji, a jedynie niektóre funkcje są ograniczone. Dodatkowo dostępna jest biblioteka ekspercka spawania ustawienia bezpieczeństwa, spersonalizowane informacje, z wyjątkiem funkcji konfiguracyjnych, takich jak tryb konserwacji. Wszystkie funkcje mogą być używane normalnie w ramach tego użytkownika. Następnie przechodzimy do uprawnień inżyniera P E P Q. Najpierw wyloguj bieżącego użytkownika, wprowadź nazwę użytkownika P I Engineer, hasło trzysta trzydzieści trzy, wejdź do aplikacji webowej. Uprawnienia inżynierów P E P Q mają wyższy priorytet, ale nie obejmują trybu konserwacji spersonalizowanych informacji pomocniczych aplikacji dla niektórych funkcji.
Następnie przechodzimy do uprawnień inżyniera M E. Najpierw wyloguj bieżącego użytkownika, wprowadź nazwę użytkownika M E Engineer, hasło dwa dwa dwa, wejdź do aplikacji webowej. Uprawnienia inżyniera M E są zgodne z uprawnieniami inżynierów P E P Q. Nie różnią się w szczegółach. Na końcu przechodzimy do uprawnień administratora. Najpierw wyloguj bieżącego użytkownika, wprowadź nazwę użytkownika admin, hasło sto dwadzieścia trzy, wejdź do aplikacji webowej. Administrator nie ma żadnych ograniczeń funkcjonalnych. Prawidłowe zarządzanie zalogowanymi użytkownikami pod systemowym kontem. Domyślne dane funkcji nie mogą być usunięte. Kody funkcji nie mogą być modyfikowane. Nazwa użytkownika i hasło administratora nie mogą być zmienione. Możesz modyfikować nazwy funkcji, opisy funkcji, ustawienia uprawnień dla funkcji. Po zakończeniu modyfikacji uprawnień te same funkcje muszą zostać szybko skopiowane do innych robotów. Można to zrobić przez interfejs import-eksport. Należy pamiętać, że nazwa pliku musi brzmieć Account Authority tar G Z. Powyżej znajduje się zawartość logowania użytkownika i zarządzania uprawnieniami. Dziękujemy.